Koncepcji zagospodarowania terenu po N S Z P O W, po tych tak zwanych naszych przetworach, czyli zmiana koncepcji usytuowania targowiska i, zmian, i ograniczenie możliwości parkowania w centrum miasta w jakiś sposób, tak jak zostało to już y, zaplanowane, czyli pan chce przemodelować tą koncepcję. Jak według pana y, zostanie rozwiązana, zostaną rozwiązane te dwa problemy przede wszystkim, czyli targowisko miejskie, które według mnie musi być usytuowane w centrum miasta i oczywiście y, możliwość parkowania przede wszystkim, bo chyba z tym to też mamy dość duży problem.
Jeżeli chodzi o plac przy Przetworach, wszyscy znamy koncepcję, ten układ ulic prostopadłych, ale jest pytanie, czy tak musi być. Czy mini centrum miasta w przyszłości, oczywiście jest to koncepcja do rozważenia, musi znajdować się tam, gdzie w tej chwili targowisko miejskie. Proszę Państwa, jest to jedna z koncepcji do dyskusji. A czy nie można się zastanowić nad taką koncepcją, żeby przesunąć mini centrum miasta na obecny teren przetworów, zmienić plan zagospodarowania przestrzennego, zrobić tam mini plac, mini rynek, tam gdzie, by, gdzie mogliby się ludzie spotykać, gdzie mogliby przebywać. Natomiast cóż stoi na przeszkodzie, żeby rynek został tam, gdzie jest? Oczywiście przebudowany, poprawiona estetyka. Przecież tam jest droga krajowa, tam jest duży ruch, tam nie ma dobrego rozwiązania komunikacyjnego, nie ma bezpieczeństwa ruchu. Wiemy, co się dzieje przy ulicy Armii Krajowej, przy Biedronce. Jest to jedna z koncepcji do dyskusji, którą prezentuję. Uważam, że bardzo mocno trzeba się nad tym zastanowić. Ja mam informację z Generalnej Dyrekcji Dróg, że pierwotna koncepcja dotycząca Armii Krajowej nie zakładała parkingów wzdłuż tej ulicy. Jest to bardzo y, ciąg jezdny o dość dużym natężeniu, że były deklaracje miasta, że parkingi zostaną wyprowadzone po przebudowie do ulic bocznych. Co się dzisiaj nie stało. Właściwie cały problem bezpieczeństwa ruchu na pewno jest problemem na osobne pytanie. Wydaje mi się, że zastanowienie się poważnie nad taką koncepcją zagospodarowania placów przy przetworach naprawdę zmieniłoby wizerunek miasta. Dziękuję.
Się w poprzedniej kadencji dwa tysiące dwa dwa tysiące sześć oraz dwa tysiące sześć dwa tysiące dziesięć. Cały szkopuł w tym, żeby pozostawić targowisko miejskie w obecnym no, kształcie może nie, ale w tym miejscu przy ulicy Armii Krajowej i Bohaterów Września, jest to totalny opór Wojewódzkiej Konserwator Zabytków, która stoi na stanowisku pierzejowej zabudowy odtworzonej, tak jak w tej chwili się to dzieje przy Placu Konstytucji. A jako doświadczony samorządowiec wie pan, że Jednym z podstawowych uzgodnień w terenach ochrony konserwatorskiej jest zgoda Wojewódzkiej Konserwator Zabytków. Ponadto gwieździsty ryneczek na terenach N Z P O W, spójrzcie Państwo sami, jest już teren zabudowany od pierzei tutaj od ulicy Armii Krajowej, ulicy Chojeńskiej, którędy te, jak skomunikujemy tamten teren z pozostałą częścią miasta. Faktem jest, że w tej chwili jest opracowywany kolejny plan zagospodarowania przestrzennego, ażeby tyłem wyprowadzić komunikację na ulicę Chojeńską.
Ten plan zagospodarowania mimo wszystko nie jest doskonały i jest zmieniany w tej chwili. Naprawdę ja uważam, że na dzisiaj warto się zastanowić nad zagospodarowaniem tego placu przy, przy przetworach. Naprawdę warto, ponieważ wszyscy doskonale wiemy, to zostanie na dziesiątki lat. Jeżeli jest zmieniany plan zagospodarowania, nic nie jest konstans, wszystko może być możliwe i warto to przedyskutować. Natomiast kwestia stanowiska konserwatora zabytków. Masz rację, jestem doświadczonym samorządowcem i powiem Ci, że konserwator zabytków wielokrotnie potrafi zmieniać swoje decyzje i przystać na koncepcję gminy. Ja miałem kilka takich przypadków i to się udało. Uważam, że cały teren, przetwory, targowisko, cały układ komunikacyjny w tym rejonie powinien być faktycznie bardzo przemyślany i bardzo rozsądnie rozwiązany. To nie mogą być rozwiązania, kolejne cząstkowe rozwiązania, które później skomplikują życie wszystkim mieszkańcom miasta, kierowcom, kupcom na targowisku i wszystkim, którzy korzystają z infrastruktury miejskiej. Dziękuję.
Ale muszę się odnieść do pytania pierwszego, bo jedno wychodzi z drugiego. Wiemy już, że nie rozsadzają Pana pomysły na zarabianie pieniędzy, a tym bardziej na oszczędzanie, bo takiej odpowiedzi nie usłyszeliśmy. Ale załóżmy, załóżmy, że pomimo to zostaje Pan burmistrzem na kolejną kadencję i teraz dziękuję za podpowiedź. Na razie zakładam, dzisiaj jest to dopiero debata. Załóżmy, że zostaje Pan burmistrzem na kolejną kadencję i teraz osoba burmistrza jest niezwykle ważna, ale ważna jest także, ważny jest także skład osobowy rady, ważny jest też kto tym przewodniczącym rady będzie, a nie mniej ważne jest, kto będzie pana zastępcami. Czy będą to ekonomiści, politolodzy lub najwyższej klasy eksperci w sprawach marketingu, którzy bez wątpienia pchną naszą gminę w dobrą i nowoczesną stronę. Czy też będą to osoby może bez tak potrzebnych kwalifikacji, ale za to powszechnie nam znane. Aby skutecznie rządzić, trzeba też znać, no właśnie tego, wiedzieć, kto będzie przewodniczącym. Czy my możemy się dowiedzieć dzisiaj, kto będzie mianowany przez Pana na te stanowiska?
Szanowni Państwo, o tym nie rozmawialiśmy w składzie Rady. Wstępne deklaracje poszczególnych klubów radnych się odbyły. Odpowiem tylko jedno. Klub Wyborcy Wyborców Wspólnie dla Gminy wprowadził dziewięciu radnych. Od ośmiu lat przez dwie kadencje współpracowaliśmy z klubem Nasza Gmina Darka Dudkiewicza. Łącznie jest na to na dzień dzisiejszy jedenastu radnych, czyli minimalna większość w Radzie. Ta grupa na pewno wyłoni spośród siebie przewodniczącego Rady. Na dzień dzisiejszy nie odpowiem, kto to będzie. Takich rozmów do drugiej tury nie podejmowaliśmy.
Stwierdzenie, że takich rozmów nie podejmowaliśmy do drugiej tury, to jest dla mnie zaskoczenie, bo jutro jest sesja i w programie sesji jest wybór przewodniczącego, to znaczy jutro nie będzie wyboru przewodniczącego?
Tak jak w Sejmiku Województwa Zachodniopomorskiego i w Radzie Powiatu również radni składają ślubowanie i ogłaszana jest przerwa, nie ma problemu.
Ale mam dalsze pytanie, Panie Piotrze, przede wszystkim odnośnie Pana programu i tak jak Państwo też wiedzą, odnośnie poprawy bezpieczeństwa. Pytanie jest dość takie proste, bo jakie zamierza Pan podjąć działania w, tych, w tej sprawie? Przede wszystkim, jeżeli Państwo wiedzą, to już w sumie od jakiegoś czasu mamy w Dębnie dodatkowe patrole policji płatne, tak samo jeżeli chodzi o Straż Miejską i sukcesywnie staramy się jak najbardziej rozbudować monitoring. Tak więc pytanie, jakie jeszcze działania jest Pan w stanie podjąć, żeby podjąć, poprawić nasze bezpieczeństwo?
Jeżeli chodzi, proszę Państwa, o bezpieczeństwo i o monitoring, to z tego co wiem, to ponoć dzisiaj chyba jedna kamera działa, więc no, można czynić starania, no a co z tego, skoro to nie funkcjonuje. Wydaje mi się, że w zakresie poprawy bezpieczeństwa, rozumiem tego wynikającego z porządku publicznego, nie komunikacyjnego, to wydaje mi się, że tych kilka kamer, jeżeli one już są, to po prostu bym dostawił. Patrole piesze, nie wiem, czy są ludzie z ulicy Waryńskiego, z Opłotek, Dębna. Ja patroli pieszych nie widziałem. Może rzadko przebywam popołudniami, ale ostatnio miałem okazję brać udział w kampanii, przebywać trochę więcej. Ja patroli pieszych nie widzę. Ponoć takowe są. Wydaje mi się, że należałoby tak zrobić, żeby one były. Może również przy udziale naszej Straży Miejskiej, może by się bardziej zaktywizowała. I oczywiście te sprawy prewencyjne, bo państwo, bo oczywiście, że sprawy państwo czy miasto policyjne być nie może, więc trzeba pójść w kierunku prewencji. Czyli spotkań, rozmów, poprawy sposobów prowadzenia zajęć w szkole i tak dalej, i tak dalej. To są te istotne rzeczy, a przede wszystkim mamy, proszę Państwa, piękną halę tutaj w kwestii prewencji bezpieczeństwa i ona się zapełniła chyba ostatnio dwa razy taką liczną publiką. Ponoć były dwa koncerty. To może coś zróbmy, żeby ta młodzież, ci ludzie tutaj na tej hali przebywali i nie trzeba było podejmować żadnych działań szczególnych w zakresie poprawy bezpieczeństwa. Dziękuję.
Takie jedno ad vocem a propos tej hali. W, tej, w ten weekend nawet drużyny z Myśliborza ją wynajęły, żeby przeprowadzić tutaj turniej. Także nie, turnieje nie tylko dla naszych mieszkańców tutaj się odbywają, ale już i zewnętrzne drużyny chętniej rozgrywają tutaj turnieje, aniżeli w swoich miejscowościach. Tak ad vocem.
Ale my mówimy o młodzieży i mieszkańcach Dębna, a kolega mówi o tym, że mówisz, Piotr, przepraszam, o tym, że obcy ludzie tu przyjeżdżają i salę wynajmują. Zróbmy coś, żeby tutaj nasza młodzież była przede wszystkim. Zespół sportowy. Mamy bardzo dobre osiągnięcia z tego, co słyszę, w piłce ręcznej, w siatkówce. Tu mogą być kluby, to nie są takie nakłady jak na piłkę nożną. Oczywiście na piłkę nożną pieniądze też trzeba dawać, bo jest to najbardziej popularny sport i myślę, że nie zatrzymamy tutaj ludzi, bo chcą pójść na mecz Lecha, ja też. Ale to zróbmy. Niech nasza młodzież tutaj gra, nie cieszmy się tym, że ktoś tu wynajmuje z zewnątrz tę halę.